Rady się wypowiada. Proszę bardzo.
Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowne Panie, Panowie Radni. Na wstępie chciałbym tylko powiedzieć, że byłem zbulwersowany tym, jaką pogardę i z jakim poważaniem odnoszą się Państwo do osób, które podnoszą to, że wyrzynanie pięciuset zdrowych drzew w obliczu katastrofy klimatycznej jest po prostu złe i jest przejawem Państwa ignorancji. No myślę, że przyszłe pokolenia Was osądzą, ale chciałem mówić o innym, na inny temat, nie mniej bulwersujący, mianowicie na temat pana Marka Jędraszewskiego, który znany jest z tego, że dehumanizuje osoby L G B T, zwalcza prawa reprodukcyjne, a przez lata wykorzystywał swoją władzę, obłudnie chroniąc sprawców przemocy seksualnej. Według Marka Jędraszewskiego osoba przerywająca ciążę popełnia zbrodnię, a kochający się i współżyjący ze sobą ludzie zasługują na potępienie tylko jeśli, tak jak na przykład ja, są homoseksualni. To na Jasnej Górze Marek Jędraszewski poparł samorządy, które obsesyjnie zwalczają nieistniejącą tak zwaną ideologię L G B T. Tak zwana ideologia L G B T funkcjonuje jedynie w zaczadzonych umysłach religijnych oszołomów. Owa fikcyjna tak zwana ideologia według krakowskiego metropolity, cytat, uderza w godność kobiety i mężczyzny. Ale oczywiście nie ma tak naprawdę żadnej ideologii L G B T, podobnie jak nie ma ideologii heteroseksualnej. To absurd. Osoby L G B T Q plus, to znaczy lesbijki, geje, osoby biseksualne, transpłciowe, osoby queer oraz inne osoby nie zaliczające się do heteroseksualnej i cispłciowej normy, przejawiają cały wachlarz światopoglądów, filozofii życiowych i ideologii, od prawa do lewa, od ideologii reakcyjnych po zdecydowanie progresywne. Mówienie o domniemanej ideologii L G B T to kłamliwa, nie znajdująca potwierdzenia w literaturze naukowej nowomowa. Marek Jędraszewski uważa, że ta ideologia L G B T chce wprowadzać do przedszkoli i szkół system deprawacji i poniżenia, ale to Kościół katolicki za przyzwoleniem rządzących elit już od ponad trzech dekad wprowadza do polskiego szkolnictwa system deprawacji i poniżenia. Poprzez katechezę zatruwa umysły młodych ludzi nienawistnymi i fałszywymi ideami, ssając przy tym publiczną kasę i dyskryminując młodzież niewierzącą. Ten brutalny system indoktrynacji jest piekłem na ziemi dla setek tysięcy, jeśli nie milionów, uczniów i uczennic.
Czy radnym Krakowa znane są niegodne czyny i poglądy Marka Jędraszewskiego? Czy radni i radne nie podzielają zdania, że są one obrażające? A jeśli podzielają, to czy nadal uważają, że jego obecność w składzie kapituły przyznającej medal Krakowie Emerenti nie urąga dobremu imieniu Rady Miasta, a zarazem całej społeczności Krakowa, której Rada jest samorządowym przedstawicielem? Ale jak słusznie podkreśliła Katarzyna Wójtowicz, nie domagamy się odwołania Marka Jędraszewskiego z kapituły medalu Krakowie Emerenti tylko dlatego, tylko z racji jego haniebnych czynów i haniebnych poglądów. Domagamy się go dlatego, tego dlatego, że artykuł dziesiąty Konstytucji Rzeczypospolitej, która jest najwyższym aktem prawnym w naszym państwie, mówi o tym, że Rzeczpospolita Polska jest państwem świeckim, neutralnym w sprawach religii i wyznania. Nie może być sytuacji, że przedstawiciel jednego związku wyznaniowego, w dodatku jeśli jest to jeden z liderów zhańbionej instytucji Kościoła katolickiego w Polsce, otrzymuje miejsce w Radzie tak prestiżowego wyróżnienia. Dlatego właśnie Katarzyna Wójtowicz wraz z inicjatywą do ćwiczenia zaproponowała, aby zmienić tę instytucję, która jest przedstawiana w kapitule i aby był to Zamek Królewski na Wawelu, instytucja, która nie budzi tego rodzaju wątpliwości, jak zdeprawowana instytucja Kościoła katolickiego. Szanowni Państwo, podczas niedawnych protestów w obronie praw kobiet na Franciszkańskiej trzy niejednokrotnie miałyśmy i mieliśmy szansę wykrzyczeć ten jeden apel. Jędraszewski, wy... Myślę, że to właśnie radni Krakowa, wsłuchując się w głos mieszkanek i mieszkańców swojego miasta, powinni zakomunikować dziś metropolicie. Zagłosowanie przez radnych przeciwko obywatelskiemu projektowi uchwały o usunięciu Marka Jędraszewskiego z kapituły medalu Krakowie Emerenti będzie jaskrawym przejawem pełzającego klerykalizmu i hańbą dla Rady Miasta. Dziękuję.
Dziękuję. Szanowni Państwo,